Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam pokazać parę miejsc, a właściwie park, który znajduje się w Pawłowicach. Tak więc zapraszam do oglądania, a na teraz widzimy się już właśnie w Pawłowicach. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji na tym kanale. Tu na palcu macie subskrybuj, no i dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się film spodobał. Wiem, że wam przeszkadza ten znak wodny, który jest na tych filmach, ale szukam właśnie programu do montowania, więc możecie mi po raz kolejny polecić jakiś tam program do montowania filmu. Żeby był oczywiście za darmo i żeby nie miał oczywiście znaku wodnego. Tak więc zapraszam do oglądania. Teraz jesteśmy tutaj przy Rada Gminy Pawłowice. No i mamy tutaj ładną kulę, gdzie właśnie mnie widać, jak ja chodzę, jak ja nagrywam. Ktoś tam w oddali niby przechodzi, ale to jest nieważne. Taka oto właśnie kula, która jest przezroczysta. Widać wszystko naokoło. A już tutaj obok mamy taką fontannę, gdzie niby jakby kurde wisi tutaj żaba, która oczywiście jest nieżywa, bo to jest taki jakby pomnik przyrody, że ja tak wam nazwę. No i tutaj mamy coś takiego jak Rada Gminy Pawłowice. No i tu są takie organy jak wójt, albo Urząd Stanu Cywilnego, albo Urząd Gminy Pawłowice. No i tak to wygląda. A teraz idziemy do parku. Jesteśmy już w parku. Teraz możemy sobie tutaj pochodzić. Jak widzicie, jest to inny park niż wam pokazywałem 2 lub 3 miesiące temu park zdrojowy w Jastrzębiu-Zdroju. Ale mi się też tu ładnie podoba i w ogóle mi się podoba. Tak to wygląda. Może to nie jest bardzo duży park, ale pewnie jest 100 razy większy niż ten park, co my widzieliśmy. A właściwie wy i ja widzieliśmy właśnie no w Jastrzębiu-Zdroju. Tak więc idziemy teraz w stronę kościoła.
Tak więc jesteśmy już blisko kościoła. Tak wygląda ten cały kościół. Tutaj jest otoczenie tego kościoła. Tu jest pamiętaj, abyś dzień święty święcił. No i jakie tu są msze. No i ładnie to wygląda. No i tak oto wygląda kościół. A tutaj jest cmentarz. Tak więc trzeba być tu ciszej. A my idziemy dalej. Tutaj jest wejście z boku. No i tu jest taka brama. No, mi się tu podoba. No i okna. Tak jak każde okna w kościele. O, tutaj jest pomnik. Grób, pomnik. Jakaś święta osoba. Zrobię wam zdjęcie i przebitkę.
Patrz tu jest cmentarz jakiś.
A tak wygląda kościół z tyłu. A teraz idziemy w dalszy park. Jak pamiętacie, tam byłem ja, a teraz idziemy w stronę tamtą. Tutaj mamy plac zabaw. No i tutaj mamy coś takiego jak parkurowiec. Parkurowiec tutaj mamy. Tu można poskakać, wyszaleć się. Właściwie no dla dzieci, ale to jest nieistotne.
A już śmierdzi.
Tutaj mamy taki jakby staw mały. No i ładnie to wygląda. Tak więc jeszcze wam pokażę jedną rzecz. No i to będzie na dzisiaj koniec. Tak więc idziemy w te pierwsze, ostatnie miejsce. No i jesteśmy. Taki mały pomnik i takie oto coś.
O, jedzie. Nie, to nie on.
Tak więc na dzisiaj to już jest koniec. Tak jak jest ta piosenka, to już jest koniec i coś tam, coś tam, coś tam. Nie będę śpiewał, żeby mi nie zablurowali tego całego filmu, żeby mi go nie skasowali i w ogóle nie zablokowali. Tak więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału z dzwoneczkiem tam na dole, no i dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się film spodobał. A ja już kończę na dzisiaj, więc trzymajcie się, cześć.